Jedzie fujara.
Pierdalaj.
Se rąk nie połam. Motherfucker!
Zatrzymujesz tak samo na tym.
Tak? Dobrze. Aha. Fujara. Loje. Gdzie spieprzasz? Nie wystawiaj języka. Tomaty na plecach, kurwa, stój. O. I tak pracują zakerzy. Jeden. Tam siedzi drugi gdzieś. Zaraz go znajdę, moment. Tu są plecy jego. Jasio pracuje.
Nasz Jasiu, wspaniały Jasiu.
Te, Jolo. Playboyu, czego tam szukasz?
To jest difa?
<laughs> Podifowane. Czekaj, powiem Monice.
Co powie?
Że mnie bijesz.
Dobra, starczy, to miała być prezentacja Zaki, kurwa, a nie film, kurwa, do nie wiem.
Zaki, chyba ssaki, kurwa. Będziesz jarał, co? Otwórz to oko, jak pijesz wodę.